No hej, tu Sherlock. Witam, dzień dobry i zapraszam na ósme wydanie Powtórek Widzów. Dzisiaj w roli najeźdźcy ponownie goszczę Karola, który wspierając kanał podesłał mi mocarną powtórkę na swoim Leopardzie pierwszym. I kiedy mówię mocarną, to naprawdę to mam na myśli, bo w odróżnieniu od bezmyślnego syfu serwowanego non-stop ostatnimi czasy na randomach, to, co zobaczycie w dzisiejszym widowisku, to skondensowana pigułka wszystkiego, co sprawia, że ta gra może być jednak wartościowo spędzonym czasem. Będzie więc masę celnego strzelania, będzie agresywny play, kiedy nadarzy się okazja, relokacja oraz presja oraz wyśmienity, emocjonujący finish, który nie pozostawi złudzeń. Kto znalazł się w tym meczu, by sięgać po zwycięstwo? Dobre otwarcie, Karol strzela i oczywiście łamie linię celowania, by nie dawać oponentom wielu szans na odpowiedź. Przeciwne Progetto, jak widzimy, również wykorzystuje swojego magazynkowego top tiera do nałożenia presji. Sojuszniczy Batchat wyłapany na open i rozsmarowany bez pytania. No i nie dość, że stał jak gała pośrodku niczego i oddał cały swój czołg w zasadzie z darmo, to jeszcze Karol, by strzelić, musiał overpiknąć dalej, niż to mogłoby być konieczne. No ale teraz zieloni mają chociaż fajny hulldown, który od razu przypada Fejzowi do gustu. Zobaczcie jednak, jak wygląda sytuacja na południu mapy. Drużyna przeciwna ma tam gigantyczne wręcz siły z zielonym, doświadczonym dwa siedem dziewięć early na czele, a zieloni w tym slocie mają pomarańczowego I S A siedem, więc mówimy tu o typowym balansie od Wargamingu. Po co drużyny miałyby być równe, skoro jak damy ciągle którejś drużynce przewagę w czołgach i lepszy skład, to meczy statystycznie będzie więcej. Co z tego, że większość z nich będzie skrajnie niesprawiedliwa. Skoro dla W G to się zwyczajnie opłaca, bo rozdygotany emocjonalnie statystyczny gracz, by dać sobie choć trochę przewagi, kupi sobie O P premeczkę. Dobry humor potęgują też pozycję reszty ciężarów drużyny zielonej. I jak sami zobaczycie, strategiczna sytuacja w tym smutnym grajdołku potęguje dodatkowo wartość pracy, jaką wykona w tym meczu Karol. I powiem szczerze, że dla mnie, widząc obecne warunki, jest po prostu nieprawdopodobne, że ten mecz z takiej sytuacji i ułożenia graczy obu drużyn jest w ogóle możliwy do wyciągnięcia. Pora na małe agro. Karol inicjuje szarżę, żeby odpowiedzieć lustrzanym atakiem na push południową flanką drużyny przeciwnej. Nie możemy stać bezczynnie, bo aby odsupłać obecną sytuację, to na Karolu spoczywać będzie absolutnie wszystko. Cały dosłownie mecz niemalże wyłącznie na jego barkach. I jest w tym coś pięknego zobaczyć, że komuś pomimo tak skrajnych przeciwności, po długim i wymagającym wysiłku Po prostu się udaje. Celna lepa w odchodne we francuski magazynek. Patrzymy na mapę, masa czołgów drużyny zielonej ciągle poza kombatem i o ile ciężkie na północy suną niemrawo przed siebie i może za jakieś pół minuty będą mieć wreszcie okazję na zadanie jakichś obrażeń, to to, co wyprawiali do tej pory C S pięćdziesiąt trzy, E pięćdziesiąt i E siedemdziesiąt pięć jest dla wszystkich kompletną zagadką, bo jakby się zastanowić, to od kilku minut stali jak kołki poza walką, a w tym czasie oponenci sprzątali nam cały dół mapy. No ale wreszcie udało im się wrócić i teraz bujają się na narożniku, by przyjąć wroga, więc potencjalnie jest z nich jakiś strategiczny użytek ponad robienie sztucznego tłumu gdzieś w smutnym kącie. Jednak ruch oponentów nie może zostać pozostawiony bez odpowiedzi. To, co wykonuje teraz Karol, jest bardzo dobrą decyzją, bo przez ten push głęboko na bazę wroga osiągamy pewien strategiczny balans, bo przez to, że mamy czołgi, które dostały się w strefę flagi przeciwników, potencjał presji flagi nam się wyrównuje, bo po prostu obie drużyny w razie czego mogą zacząć przejmowanie bazy. Obie drużyny posiadają również w miarę podobny obszar terenu, po którym mogą się swobodnie przemieszczać i dzięki temu nie jesteśmy zamknięci, a drużyny po prostu wymieniły się połówkami mapy i wschód kontra zachód zostało zamienione na północ kontra południe. A przez to, że również powierzchniowo oba teamy są w tym momencie zbliżone, możemy doświadczyć wyrównanego spotkania, a nie jednostronnej rąbanki w kilka minut, gdyby jedna z drużyn dała się po prostu zamknąć. I to jest właśnie jeden ze sposobów na przeciwdziałanie szybkim meczom, na którym najwyraźniej tak mocno Wargamingowi zależy. Kontrolowanie terenu, nie dawanie oponentowi okazji do podomykania się na nas w jednym kwadracie, w kącie, bo gdy posiadamy teren, mamy swobodny dostęp do różnych opcji. Możemy korzystać z przestrzałów i osłon, które nam daje, możemy przeskakiwać, relokować, markować, zmylać i oszukiwać, a gdy wszystkie nasze czołgi są zamknięte, no to jedyne co można zrobić, to ustawić się na jeżyka i liczyć, że atakujący ze wszystkich stron przeciwnik popełni jednak ciąg błędów, które pozwolą się nam obronić. To, co pokazuje jednak w swojej grze Karol, to aktywna strona. Nie czekamy na okazję, tylko sami sobie je generujemy, bo tylko przez miks umiejętności indywidualnych i celnego działa Leoparda drużyna zielona nadal została w grze.
Bo jak zaraz zobaczycie, gamonie na obronie niedługo skończą zabawę, a sojuszniczy Face wreszcie przestanie jeździć sobie gdzieś po otwartym terenie i dołączy wreszcie kombat. No ale niestety, na krótko. I to właśnie smuci, że na przykładzie Face'a, który mimo że posiada prawdopodobnie najlepszą wieżę do gry pozycyjnej na swoim tierze w grze, to gracz nim sterujący może wykonywać przez pół meczu dosłownie wszystko, by tą <laughs> siłę po prostu zmarnować i żadnej okazji nigdy tak naprawdę nie wykorzystać. I ta właśnie niekompetencja jednych zrzuca całe brzemię na barki drugich, którym być może zależy. No ale jeśli gracze pozostawieni z problemem nie będą potrafili tylu zmarnowanych okazji odkręcić, to co wtedy? No na szczęście zieloni mają Karola, który zna swoje rzemiosło i reaguje na to, co dzieje się na polu bitwy, który szuka przewagi i potrafi znaleźć sobie okazję, by zadać jednostronne straty. I takie właśnie jednostronne serie za darmo są tym, co odwraca bieg bitwy. Gdy zadajesz więcej obrażeń niż sam otrzymujesz, przestajesz przegrywać, a skoro nie przegrywasz, więc kontrolujesz, a skoro coś posiadasz, to dostępne są ci opcje i mecz może toczyć się dalej. Bo skoro spotkanie nie zostało sprowadzone na równię pochyłą, to szansa na wygraną nie została jeszcze zgaszona i tu naprawdę widać umiejętności i starania graczy, którym nie wystarcza zrobić pestkę obrażeń i nakryć nogami, by mieć swoją radość z zabawy. I naprawdę przypatrzcie się dzisiejszej powtórce i sami odnotujcie, jak w każdym ruchu dosłownie widać, gdy komuś zależy, gdy ktoś wie, że może i na co go stać i podejmuje oponenta bez kompleksów, cały czas konstruktywnie myśląc o swoim ambitnym celu. Bo nie stracić woli walki i robić ciągle swoje w momencie, gdy cała twoja drużyna od samego początku gra totalny szajs, to cnota sama w sobie. No ale rzućmy okiem na mapkę. Przeciwne ciężary rozgromiły obrońców, grając na wieżę, tak jak trzeba, napluły wszystkim w kaszkę. Obie drużyny nakładają presję kapa, a co z ciężarami drużyny zielonej, zapytacie? Cóż, ciężary <laughs> drużyny zielonej rozgromił z kolei przeciwny Czarfutur. I to w pojedynkę, nie zostawiając złudzeń, na kim spocznie najwyższa odpowiedzialność za wynik tego spotkania. No cóż, zostawiam was z maestro Karolem, byście przekonali się na tym jaskrawym, pięknym przykładzie, że wygrana jest możliwa, nawet gdy stoisz sam przeciwko wszystkim. Bo liczy się twój pomysł i twoje waleczne serce. Karolu, nie bierzemy dzisiaj jeńców. I do zobaczenia pod tabelą wyników.
I would drive a thousand miles just to get to you. The desert lonely nights might break me, but I stand by you. It could take a billion days, but I see it through. I climb the highest mountain, baby, just to be with you.
I sami powiedzcie, ale szczerze, jak podobało wam się dzisiejsze arcydzieło? Przyznaję, że tym razem musimy podnieść wzrok bardzo wysoko, bo na koncie Karola pięć fragów, osiem tysięcy trzysta sześćdziesiąt dwa obrażeń zadanych i do tego grubo ponad tysiak asysty. Wynik mastodont i też najlepszy przykład, że gdy poznałeś już grę i masz już w tej grze wystarczająco skilla i do tego grasz z głową, to nadzieja zawsze umiera ostatnia. No a w przypadku Karola mówimy tu wręcz o nieprawdopodobnym popisie totalnie trafnych decyzji, które dały mu nawet w pojedynkę wygrać całkowicie przegrany mecz. Karolowi dziękuję za wsparcie i dzisiejsze widowisko. Na dziś to tyle. Powodzenia na randomkach i pa.